Ja Papa za kółkiem.
Się zacięłam. Bombie z zeszłego dnia. Jakiś Aleksandrka. 5. Dzień dobry, kochani, witamy na kanale The Best Przyroda, a dzisiaj wam opowiem o budowie drzewa.
Dosłownie. Tutaj, jak widzicie, drzewa mają gałęzie, wiem, to ciężko zauważalne, ale jak idziecie, to też wątpliwe, bo pewnie nie wychodzicie z domu, ale jeżeli idziecie, to popatrzycie do góry i widzicie gałęzie.
Pierdziele, ja cię mam. Dokładnie, jeśli byście nie wiedzieli, to też ma drzewo liście i korę. Dobra, Hania, a może ty tłumaczyć, do czego są łodygi?
<laughs> Łodygi są po to, by podtrzymywały liście.
Kora to jest podstawa drzewa chyba. Jakby bez kory by nie było drzewa, tak?
Dokładnie, dokładnie. Bez kory nie ma drzewa. Dzięki w ogóle, jeżeli idziecie na spacer, to jeżeli chcecie myśleć, nawet nie wiem, czy wiecie, co to myślenie, ale jeżeli chcecie myśleć, to idziecie na spacer, przytulacie się do takiego drzewa i wiecie co? I dostajecie mózgu nagle, mózg za free dają drzewa też, więc kochani, drzewa są sigmowe.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма.
Idź se! Nagrywamy! Sio! Sio mi stąd! Dziękuję za oglądanie, kochani, buziaczki!
Do zobaczenia!